W narożniku czerwonym Lewkowski Mateusz, Cristal Białystok, w narożniku niebieskim Białas Szymon, Mosin Tychy.
Ring wolny w starcie pierwszym.
Sędzią ringowym tego pojedynku jest Rafał Komar, Małopolski Okręgowy Związek Bokserski. No, żywiołowe ataki z jednej i z drugiej strony. Przy czym lepiej tutaj prezentuje się, myślę, Dawid Białas. Przepraszam, Białas Szymon. Dawid to jego brat, który boksował w serii dopołudniowej w kategorii 64 kg. Piękna akcja Białasa. Ciosy na dolne partie. Kolejne ciosy w wykonaniu Szymona Białasa, które są zadawane na dolne partie przeciwnika. Myślę, że tutaj nie było podstaw do zakwalifikowania ciosu faul. Zmiana pozycji. Przepiękny prawy sierp. Trafia w głowę zawodnika z Białegostoku. I myślę, że tu rozpocznie się już naprawdę No, myślę, że sędzia uratował tutaj reprezentanta klubu Cristal Białystok, Lewkowskiego Mateusza, niemniej Białas nie odpuszcza i kolejne ciosy już naprawdę rozbijają gardę i trafiają. No, powiem szczerze, sprawia wrażenie zamroczonego zawodnik Cristalu Białystok, ratuje sytuację gong i minutowa przerwa przed rozpoczęciem drugiej rundy.
Ring wolny, starcie drugie.
I w drugiej rundzie sędzia przerywa pojedynek na skutek poddania zawodnika przez sekundanta. Trener Cristalu Białystok, naprawdę bardzo doświadczony trener Ryszard Dargiewicz, wychowawca wielu, wielu naprawdę bardzo dobrych zawodników, podejmuje naprawdę słuszną i trafną decyzję, poddając swojego podopiecznego, ponieważ po prostu Białas był o wiele lepszym zawodnikiem i mogłoby się zakończyć kolejne starcie nieszczęściem dla wychowanka klubu Cristal Białystok. A ja serdecznie witam przy naszym stanowisku trenera i wychowawcę młodych adeptów sztuki pięściarskiej Wiktorii Ostrołęka, pan Mieczysław Mierzejewski. Dziękuję za przyjęcie zaproszenia. Myślę, że tutaj podzieli się pan z nami jakimiś doświadczeniami tutaj w sensie, powiedzmy, poziomu tych pojedynków. Panie trenerze, bardzo proszę o kilka uwag.
Mieczysław Mierzejewski, Wiktoria Ostrołęka. No mnie cieszy, że w tych zawodach bierze udział prawie 160 zawodników z całej Polski.
Jednogłośnie na punkty w wadze 60 kg zwyciężył Białas Szymon, Mostki Tychy.
Najlepszych zawodników w tej chwili w każdej wadze 60 zawodników. I uważam, z dotychczasowych walk, że poziom jest wprawdzie różny, ale jest bardzo dużo zawodników już rokujących nadzieję również i na olimpiadę. Bo